Proszę Państwa, ze mną Tamara Arciuch, no i jesteśmy chyba na, według mnie, jednym z najgłośniejszych filmów tego roku. Bardzo się cieszę, że znowu Panią widzę akurat na ekranie, bo jestem fanką od momentu, kiedy oglądałam pierwszy raz Nianię. <laughs>
Bardzo mi miło to słyszeć.
Ale no tutaj zdecydowanie poważniejszy temat. Proszę mi powiedzieć, z czym by Pani chciała zostawić widza po seansie?
Jak wiemy, film opowiada o przemocy w szkołach teatralnych i o takiej przemocy bardzo takiej wysublimowanej, cichej, o manipulacji, o tym właśnie, jak grać na emocjach, na ambicjach.
Cichej.
I mimo tego, że dzieje się on właśnie w tym środowisku artystycznym, wydaje mi się, że absolutnie jest to powszechne zjawisko i że widz powinien się zastanowić, czy wokół niego rzeczywiście takie sytuacje się nie dzieją, bo często my w pewnym momencie przestajemy w ogóle zauważać takie rzeczy, przestajemy zauważać, że ktoś nas wykorzystuje, że ktoś nami właśnie manipuluje, że coraz niżej ta nasza głowa się gdzieś tam pochyla i że ta manipulacja też bardzo nas samych zmienia. I chyba to jest takie najbardziej, no, najważniejsze właśnie, co bym chciała, żeby widz jakby sobie uświadomił.
Oglądając ten film, aż się prosi o to, żeby jednym z pytań, które Wam zadamy na premierze, czy widzowie podczas spotkań, jeżeli będą takowe spotkania z publicznością i twórcami, o Wasze bezpośrednie, prywatne doświadczenia jako aktorów, no bo poruszamy Wasze środowisko, mówimy o Was. Poruszamy Wasze, proszę Państwa, jak na planie filmowym, takie rzeczy się dzieją.
Oczywiście, spontaniczne sytuacje, jesteśmy w żywym organizmie, więc
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Więc proszę powiedzieć, czy czytając scenariusz, miała Pani taką myśl, o Boże, ja znam takie historie, o Boże, to mi się przytrafiło. Czy Pani akurat miała to szczęście, że ominęło Panią takie doświadczenie?
no nie, nie miałam tego szczęścia. Byłam poddana no, sporej przemocy w szkole teatralnej. Natomiast jeżeli chodzi o film, to z tego co wiem, reżyser zbierał historie aktorów i wiele sytuacji, które tam się dzieją, zdarzyły się po prostu naprawdę.
Tak, tak.
Moja historia, troszkę już o niej opowiadałam, więc nie chcę się jakoś tam powtarzać, ale rzeczywiście była to no, taka traumatyczna jakby sprawa, bo na pierwszym roku właśnie szkoły no, jedna pani po prostu się na mnie uwzięła, jak to mówi się powszechnie. Bo właśnie, bo co bym chciała ważnego powiedzieć, że Często, jeszcze przynajmniej no za moich czasów, jak byłam w szkole, bardzo podkreślało się etos aktora, etos pracy aktora. I profesorowie często wychodzili z takiego przekonania, że jakby będąc dla nas ostrzejszymi, oni tak naprawdę nas tak, tak to zresztą to, co jest na początku filmu, ten cytat.
Zahartują was.
Ale to wynikało z ich takiego przekonania, że to jest właściwe, że oni robią dla nas jakby dobrą pracę i czym innym jest tego typu, czym innym są tego typu zachowania, że właśnie ja dokładnie potrafiłam wtedy to rozgraniczyć, kiedy czułam, że profesor chce ze mnie wyciągnąć po prostu coś. Czasami bywa, owszem, ostry, czasami krzyknie, czasami nawet zrobi jakąś taką rzecz, ale to ja czułam, że to idę do przodu, ja się rozwijam, a co innego było takie po prostu gnębienie, takie pastwienie się metodyczne, no, że otwierałam usta, pani już mówiła, że źle.
Tak.
Po czym się przyznałam potem na drugim roku, jak jedna koleżanka bardziej odważna powiedziała, dlaczego pani mnie tak nie lubi? A ona powiedziała, czy pani mnie tak dręczy? A ona powiedziała, spytaj się Arciuch. To ją to dopiero dręczyłam, czyli ona jakby miała świadomość tego, że ona naprawdę mnie dręczy. <laughs> Ale to było to bardzo takie ciężkie.
Ale myślała, że w dobrej wierze, tak jak pani zaczęła tą wypowiedź.
No właśnie chyba ona nie w dobrej wierze. Mam wrażenie, że ona była po prostu mnie nie lubiła i nie potrafiła tego ukryć i sprawiało jej to po prostu zwykłą przyjemność. Ja byłam bliska rezygnacji ze szkoły, bo to naprawdę było takie no 2 razy w tygodniu zajęcia, <laughs> po prostu gnębienie, gnębienie, gnębienie. Raz kazała moim kolegom popychać mnie na scenie, bo uznała, że ja nie potrafię wydobyć z siebie żadnych emocji. Było to bardzo upokarzające.
Prowadzę dużo rozmów z aktorami na co dzień i niestety, choć oczywiście udało się pewne rzeczy wyplewić, pewne rzeczy zniknęły, to w dalszym ciągu dochodzą do mnie słuchy, że ktoś przekracza ich granice, szczególnie jak rozmawiamy z młodszymi aktorami. Co by pani powiedziała im, jak zachęciła do tego, żeby stanęli w swojej mocy, w swoim głosie i zawalczyli o siebie, nie tracąc jednocześnie zapału, żeby zostać tutaj w tym zawodzie, bo to piękny zawód, trudny, ale piękny.
Trudne. Na pewno też jest trudne to tak zwane postawienie się komuś, jeżeli wiemy, że ktoś... Znaczy na tym polega w ogóle cała no, diabelstwo mobbingu i diabelstwo przemocy, że przeważnie przemocowi są wobec nas ludzie z władzą. I my wiemy, że od nich coś zależy, że jeżeli im się postawimy, nie dostaniemy następnej roli, nie dostaniemy następnej pracy, w związku z tym zaciskamy zęby, milczymy, czy właśnie jest, czy w szkole jest to profesor, który może nas po prostu wywalić z tej szkoły albo nie promować nas na następny rok.
Tak.
Ale co bym powiedziała? No, powiedziałabym, żeby przede wszystkim Myśleć o sobie dobrze, to znaczy myśleć o tym, że bez względu na to, kto co o nas mówi, my jesteśmy jednak w stanie uprawiać ten zawód, że my jesteśmy do niego stworzeni. No, czyli taka podstawowa wiara w siebie.
No to jest powołanie.
I oprócz tego spokojne komunikowanie jednak osobie, która nas... Bo wiem, też miałam taką kiedyś sytuację, że natknęłam się na przemocowego reżysera i pamiętam, że dopóki właśnie starałam się być taka uległa i taka po prostu właśnie grzeczna i przepraszałam, że żyję, to on jakby posuwał się coraz dalej w tych swoich szarżach. No i w pewnym momencie sobie przypomniałam tą sytuację ze szkoły i mówię, no nie, tak nie, no. I powiedziałam po prostu, że nie życzę sobie, żeby tak się do mnie odzywał, że no szanujmy się i ja go szanuję, więc niech on też szanuje mnie. I on się wycofał, on się po prostu uspokoił zupełnie, ale widziałam koleżanki, które jakby nie potrafiły tego powiedzieć, no to były po prostu wdeptane w ziemię, więc no jakiegoś zachowanie jakiejś takiej zdrowej, zdrowej wiary w siebie, z pokorą też, ale też taką zdrową pewnością siebie. Chyba się powtórzyłam, powiedziałam pewność siebie ze zdrową pewnością siebie, ale jest tak głośno, że sama siebie nie słyszę.
Jasne. Proszę Państwa, tutaj nam z tyłu krzyczą, że proszę do wspólnego zdjęcia, więc nie będziemy dłużej pani Tamary trzymać.
Tak, nie trzymajcie.
Tak. Dziękuję bardzo.